Cześć, ja nazywam się Oliwia, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie na temat kobiecych spraw, czyli rzęs, sztucznych rzęs na Bali. A więc tak, przede wszystkim ja sobie swoje rzęsy zrobiłam przed wyjazdem na Bali, więc to było około e, chyba tydzień, może dziesięć dni przed wyjazdem. No i niestety po tygodniu <laughs> tych upałów już one troszeczkę nie były w dobrej kondycji. Tak jak możecie zobaczyć w poprzednich odcinkach, już były naprawdę same resztki tak naprawdę tych rzęs, więc trochę już się zastanawiałam, jak tutaj zrobić te rzęsy, jak wygląda proces, ile to kosztuje i jak kwestia dostępności w ogóle samych stylistek rzęs. Ja znajduję się w Canggu, więc dość popularnym miejscu na Bali i dość takim turystycznym, więc też nie obawiałam się tego, czy będę miała w ogóle możliwość znalezienia takiej stylistki i na szczęście okazało się, że to nie było wcale takie trudne. Prawie każdy salon z masażami, prawie każdy salon gdzieś tam, gdzie oferują właśnie takie bardziej beauty oferty, właśnie oferuje też rzęsy, przedłużanie tych rzęs. Postanowiłam, że nie będę sobie utrudniać życia, więc po prostu przejdę się na piechotę z mojego hotelu do pobliskich salonów, w których zapytam się, wchodząc, że tak powiem, z buta, o dostępność, o kwestie cen i w ogóle jak to wygląda. Więc tak też poszłam do pierwszego salonu. Jedyna pani, która robiła tam rzęsy, akurat cały czas miała jakieś tam sytuacje, które powodowały, że nie mogłam się do niej zapisać. Druga pani miała troszkę ceny takie wygórowane, żebym zapłaciła więcej niż w Polsce. No i trzeci salon, do którego zaszłam, to właśnie najbliższy mnie salon, w którym w ogóle weszłam tak, a dobra, spróbujmy, bo w ofercie mieli głównie masaże, nawet nie mieli jakiejś informacji, że robią te rzęsy, więc weszłam, zapytałam, powiedzieli, że tak, kiedy chcę, powiedziałam, że w sumie to nawet teraz. No i zaoferowali, że jeżeli poczekam dziesięć minut, no to faktycznie będę miała termin i możliwość zrobienia sobie tych rzęs. Ciekawostką na temat Bali jest to, że oczywiście tutaj porozumiecie się w języku angielskim na sto procent, natomiast często, gęsto z samymi Balijczykami nie za bardzo, bo oni nie za bardzo mówią dobrze po angielsku. Zapytałam się, ile to będzie mniej więcej trwało. Pani powiedziała godzinę. Oczywiście trwało to dwie i pół. Ja też tu pracuję, więc no niestety, ale gdzieś tam z tyłu głowy wiedziałam, że to nie może trwać godzinę, przedłużanie rzęs, ale tak w razie czego dla waszej informacji, że jeśli będą mówili, że właśnie coś będzie trwało na przykład godzinę albo coś w tym stylu, no to też miejcie to na uwadze. No i dobra. Tak jak możecie tutaj sobie zobaczyć, salonik był prześliczny. Ja starałam się nie nagrywać za dużo, żeby z szacunkiem do innych osób korzystających właśnie z tego salonu pokazywać za dużo ich twarzy, czy też po prostu ich raju odpoczynku. Więc sam salon prezentował się bardzo ładnie. Poszliśmy na górę i nagle się okazało, że będę miała Pana stylistę, który bardzo mnie jakoś ucieszył, że będzie mi robił to mężczyzna, bo nigdy nie miałam sytuacji takiej, że mężczyzna mi robi te rzęsy. Co, rzęski bardzo fajnie robił, bardzo kulturalnie do mnie podchodził, pytał się mnie co jakiś czas, czy wszystko jest okej, czy czegoś potrzebuję. Głęboko oddychał. Powiem Wam, że w ogóle jego oddech powodował mój spokój i oni mają coś takiego, że oni mają taki spokój. No ale przechodząc do rzęs, sam proces właśnie robienia tych rzęs zajął około no dwóch godzin, tak mi się wydaje, że dwie godziny. A prezentują się naprawdę dobrze. Nie wiem, ile przetrwają, więc zobaczymy na odcinkach, które na pewno będę jeszcze nagrywać, jak tam sobie radzą, szczególnie w tej temperaturze. No i jeżeli chodzi o różnicę między robieniem rzęs w Polsce a w Bali, czy odczuwam, czy jest ok, czy rekomenduję, polecam. Bardzo polecam miejsce, w którym byłam. W opisie znajdziecie tutaj informację, jak dotrzeć do tego miejsca. Na co różnica między takimi rzęsami to na pewno to, że zrobił mi bardzo szybko te rzęsy, jakąś inną metodą, trochę też w innych, <laughs> nazwijmy to, warunkach, no i też innym, moim zdaniem, sposobem, bo też zazwyczaj jak ja w Polsce robiłam rzęsy, to nic mi nie było tutaj nakładane, a tutaj dosłownie miałam jakieś coś nałożonego, oczywiście nic nie widziałam, ale na to był chyba nałożony klej i chyba stąd brał rzęsy, więc to było dość śmieszne, że tak tylko słyszałam, jak coś, coś mi się wyrywa z tego czoła i nakłada na rzęsy, ale nie jestem pewna, czy oczywiście to były rzęsy, czy może coś innego, więc to jest na pewno jedna rzecz. No i sama struktura w ogóle robienia tych rzęs. No na Bali czasami się zdarzy, że miejsca, w których się przebywa, nie są klimatyzowane, więc stąd też komfort robienia tych rzęs nie był dla mnie zbyt wygodny, no bo wiadomo, było to po prostu bardziej gorąco. Może się przyczepiam, no ale to też w razie czego chcę, żebyście się nastawiły, nastawili. Jeżeli chodzi o rodzaj rzęs, które na sobie mam, ja poprosiłam pana, żeby zrobił mi trzy do jednego, natomiast on poprosił mnie, żebym wskazała mu, pokazała mu zdjęcie rzęs, które chce. No i wskazałam mu taki bardziej, wiecie, szybko musiałam od razu zrobić jako, <laughs> jakiś research, jakie rzęsy chcę. No i pokazałam mu bardziej volume effect i faktycznie zrobił mi to volume. Ja jestem bardzo zadowolona, one wyglądają prześlicznie. No i zobaczymy tylko, czy się utrzymają długo. Przechodząc do pytania, ile to kosztowało. Koszt takich rzęs na dwie godziny roboty to sto złotych. Więc jest to bardzo porównywalna cena do Polski, przynajmniej ja tak płaciłam w Polsce właśnie sto złotych, więc ani nie za drogo, ani nie za mało, może porównywalnie, może tylko by się dało taki komentarz, no ale na Bali ponoć jest taniej, ale o tym, co tutaj się słyszy, a co tak naprawdę jest, jeszcze nagram odcinek.
Będzie więcej ciekawych informacji na temat Bali, więc warto być na bieżąco i tym samym subskrybować mój kanał. To wszystko tak naprawdę. Jeśli macie jakieś pytania, no to, to zachęcam do zostawienia komentarzy, na pewno na wszystko Wam odpowiem. Jeśli materiał Wam się podobał, no to wiecie co robić. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia do następnego.